Tak więc ja wam może przedstawię, co do mnie przyszło. O. Ja byłem trochę zaskoczony, bo ja zawsze nie do końca pamiętam, kiedy wychodzi nowy numer. Ja zawsze na samym końcu czytam sobie, kiedy wychodzi nowy numer i zapominam, bo jakby nie patrzeć, trochę, trochę tego czasu mija. Ale przyszły do mnie dwa numery, proszę bardzo, magazynu e, Pokemon Trenuj ze mną z kartami Pokemon z serii Astral, Astral Radiance, Astral Radiance, z naklejkami oraz z plakatami. I ja bym bardzo chętnie teraz otworzył jeden z nich, a drugi, tak jak mówię, rozdawnictwo na giveawayu jest. Więc zapraszam, wykrzyknik giveaway na moim kanale na Twitchu, Twitch T V przez vulpister dla tych, którzy nie wiedzą. E, I który, który otwieramy? Jakiś jeden. One są takie same. I zobaczymy, co jest w środku. Yy, dobra, niech będzie ten. Niech będzie ten, ten drugi odkładam. On jest do zdobycia. Um, magazyn kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest numer trzy na dwa tysiące dwudziesty drugi. To jest z tego, co się orientuję, trzymiesięcznik. I zaraz sobie zerkniemy na to wszystko. Najpierw otwieranie. Oddalę trochę się od mikrofonu, bo to zawsze głośno hałasuje. I, i zawsze nie idzie mi idealnie otwieranie tego magazynu. Powinienem mieć do tego nożyczki, no ale nie mam. Okej. Kartę otworzymy później. Ten booster. Zobaczymy, co jest w środku. Słuchajcie. E, naklejki. Naklejki mi się zawsze podobały, bo zawsze były fajnie zrobione. <laughs> Ten aż dziwnie wygląda. Znajdź tajemniczego Pokemona. E, widzę tutaj wstępne plakaty i zaprojektuj zawieszkę na drzwi. Będziemy mogli projektować zawieszkę na drzwi. I, um, i z tyłu jest reklama magazynu Spider-Man. Więc słuchajcie. To jest do zdobycia. Ja sobie polecę najfajniejsze strony dla mnie. Słuchajcie, najfajniejsze... Okej, <gasps> okay, dobra, to jest jako plakat Dratiniego. Na samym początku zrobiony. Ja nie lubię plakatów na okładce, bo niszczą okładkę, no ale są przynajmniej trochę grubsze. Um, jeden taki quiz. O kurde, jakim rodzajem Pokemona jest Grookey? Starterem, legendarnym czy mitycznym? Wiadomo, że jest e, mitycznym, legendarnym starterem. Plakat z Raichu. Mityczny oczywiście. Plakat z Raichu. Taki zwykły. Taki zwykły. Były naprawdę w tym magazynie potrafią być super śliczne plakaty. Naprawdę. Ten jest taki zwykły. To jest jeszcze z, mm, z serii Go. E, tak naprawdę Journeys. Zawsze mówię seria Go, bo to jest po prostu na bazie Pokémon Go. Jest zawsze komiks, e, który Ja pamiętam ten odcinek. To jest jeden z pierwszych odcinków. To jest jeden z pierwszych odcinków. Pamiętam to. Kim jesteś w zespole R? O kurcze. Rozwiąż quiz i sprawdź, kim byś był w podstępnej drużynie. Słuchajcie, ja zawsze uważam, że brakuje takiej gry Pokémon, w której moglibyśmy grać tymi złymi. Czyli właśnie grać w zespole R i nie być mistrzem Pokémon, zdobywać te wszystkie legendarne Pokémon, tylko być tym złym. I widzę, że tutaj, jeżeli będziecie odpowiadali na pytania, to w pewnym momencie możecie być jak James, jak Jesse, jak Miał, ale musicie kupić magazyn, żeby sobie podpowiadać na te pytania. Szukaj ze Soblem. Nie będziemy rozkminiać teraz ten. Ja wiem, z czego to jest plakat. Ha, wiedziałem. Jest plakat ze Snapa. I on jest dwustronny i moim zdaniem jest bardzo ładny. Eee, bo widzę, że jest zrobiony na bazie e, oficjalnych grafik. I on jest bardzo ładny, ten plakat ze Snapem. I jest na samym środku. A tutaj mamy co? Epicka zawieszka. Słuchajcie, możecie sobie sam epicką zawieszkę nie wchodzić lub proszę wejść. Dwustronne jest, tu się wycina i można sobie ponaklejać rzeczy i znając życie można też ponaklejać rzeczy z naklejek z magazynu. E, więc to jest fa- fajne. Potem tutaj jest kontynuacja komiksu, zawsze jest kontynuacja komiksu później. Dekoder rysunków. Stwórz własny plakat z Pikachu, a potem sprawdź, co twój rysunek mówi o tobie. Słuchajcie, jeżeli chcecie, jeżeli mało wam jest plakatów i nie wiecie, z czego chcecie plakat w, z Pokemonów, możecie sobie sami narysować plakat. To jest cała strona na plakat dla was. I tutaj są potem, jeśli Pikachu jest i w zależności od tego, jaki jest, na przykład jeżeli Pikachu jest mały, to znaczy, że masz mnóstwo talentów. Jakiś psycholog to na pewno rozkminiał, ale w sumie ciekawa sprawa. Znaczy wiecie, jak ja bym był projektantem magazynu, stwierdziłbym, kurde, nie mam zielonego pojęcia, co wrzucić do magazynu. Jakiś plakat, ale nie mam pojęcia z czego. Dobra, to niech sobie ludzie sami narysują plakat. Można, można. No i w końcu mój ulubiony dział. Ja bardzo lubię ten dział, to jest dział karciankowy. Czyli dwie strony o kartach Pokémon. Coś, czego nie ma nigdzie indziej w Polsce. Um, I w tym momencie y, mamy Battle Styles, czyli nadal jesteśmy prawie rok w plecy, bo Battle Styles wyszło dawno. <laughs> Ale y, mamy coraz więcej informacji o y, nowych kartach, czyli takich, które jeszcze są w standardzie, bo Battle Styles jest jeszcze chyba w standardzie, z tego co się orientuję. No i będziemy zaraz booster otwierać. I fajne, lubię, lubię tą część y, z opisami kart.
A w rękawie. Tutaj widzę, że rysuneczki ludzie rysowali. Ewolucji Pokémon, którą odmienić losy każdego pojedynku. Uuu. O, Mar... <laughs> Ho, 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 ho. To jest dobre. Słuchajcie, jeżeli ktoś mi powie, że Pokemony mają różny design, znam mnóstwo osób, które nie odróżniłyby, który jest Mar Mareep, a który to jest Wooloo. I jak patrząc na to, to moim zdaniem zwycięzca jest bardzo prosty, to jest Mareep. Mareep, który jest elektryczny, Wooloo, który jest zwykłym normalem. No dla mnie to jest jasne, że Mareep zwycięży w pojedynku. Eee, I można sobie nakleić naklejkę. Gdzie tutaj było? Tu. Kto jest zwycięzcą. No i słuchajcie, kolejny numer, ósmego września. Akurat wrócicie do szkoły. ósmego września kolejny numer i będą plakaty, ale nie widzę jeszcze jakie. Oni zawsze nie pokazują od razu tych plakatów. No i mamy to. No i tyle, słuchajcie. I czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za, e, za magazyn. Ja lubię ten magazyn, on jest całkiem spoko. Naprawdę on jest bardzo fajnie zrobiony. Ja uważam, że on jest co prawda wzięty na bazie tego angielskiego, ale jest, e, jest całkiem fajnie zrobiony. Mareep ma duży potencjał. Jest to galariańska imitacja. <laughs> O, możecie się pokłócić. Słuchajcie, to jest do zdobycia. Wykrzyknik giveaway i można kupić dziesięć ticketów. Tikety kupujecie za punkty kanału oczywiście. I możecie zdobyć magazyn za friko. E, losowanie w niedzielę. Losowanie zwycięzcy w niedzielę. Wysyłka oczywiście na mój koszt. Z tymi wszystkimi plakatami, nawet z tym plakatem, który sobie sami narysujecie, z tymi naklejkami i z tymi kartami. Ja właśnie otworzę booster. Booster jest o tyle ciekawy, że to jest tak zwany fun pack. On ma tylko trzy karty w środku, ale mi się jeszcze nigdy nie udało trafić nic fajnego z nich, tak całkiem szczerze. Ale są ludzie, którzy trafiają z tych boosterów nawet karty tęczowe. Nie wiem, co jest co, bo Wooloo to w sumie nic nie robi. No właśnie. Mareep jest lepszy. Charizard. Nie no, Charizarda raczej nie trafimy. Eee, mamy tak. Mamy Sfinuba. Mamy Nikita. Mamy Holo Drifblima. I no to jest drop oczywiście taki, wiecie, no fun pack, nie? Tutaj na samym końcu zawsze jest taka ulotka informacyjna, żeby nie było, że w środku są tylko trzy karty z Astral, Astral Radiance. Ja nie cierpię mówić Astral Radiance. E, ciężko mi się to wymawia. Astral Radiance. I po prostu e, Pokémon Cardex, Pokémon Center, którego nigdy nie ma w Europie nigdzie. Pokémon T V, Play Pokemon i nawet nie reklamują Pokemon Live, czyli yy, programu, który miał zastąpić Pokemon Trading Card Game już w marcu, ale jeszcze nie zastąpił. No i tyle. To jest do zdobycia. Ten, nieotwarty oczywiście, nieotwarty oczywiście e, będzie leciał do Was. Jest do zdobycia. Zachęcam bardzo serdecznie na giveaway. Możemy go nawet tutaj. Po prostu możemy go położyć. I tyle. I w niedzielę losowanie. Zachęcam Was bardzo serdecznie do uczestnictwa. Szanse są bardzo duże.